Serwus, z tej strony Prywatny Rytm. Zapraszam Cię dzisiaj na rozciąganie całego ciała. Połóż się na brzuchu, wydłuż prawą, lewą nogę, odłóż przedramiona na macie i wyciągnij się do góry. Barki opuszczone, łopatki ściągnięte, czubkiem głowy wyciągasz się do sufitu. Oddech szeroki, głęboki, prosto do brzucha. I z wydechem skręć w lewą stronę, mocno odepchnij się od prawego przedramienia. Biodra zostają w tej samej pozycji. Postaraj nie zapadać się w klatce. I na wdechu centrum, z wydechem druga strona. Odepchnij się teraz mocno od lewego przedramienia. Barki dalej spokojne, opuszczone. I na wdechu wracamy do centrum. Odłóż klatkę, przenieś pośladki na pięty, rozszerz kolana i wyciągnij się łapkami maksymalnie do przodu. Barki daleko od uszu, szerokie pachy. Kością ogonową wyciągasz się maksymalnie do tyłu, czubkiem głowy maksymalnie do przodu. To jest aktywny ruch i klęk podparty. Na wydechu koci grzbiet, spójrz na pępek i na wdechu wróć. I jeszcze raz z wydechem okrągłe plecy i wdech wróć. Rób to w swoim tempie, zgodnie z oddechem. Przypilnuj, żeby dłonie były pod barkami.
Zadzieramy stopy. Odłóż pośladki na pięty, podwiń biodra. Ręce do boku i na wydechu rozciągamy. Maksymalnie opuść barki. Dłonie aktywne, paluchy wyciągają nas do boku. Czubkiem głowy oczywiście wyciągasz się do sufitu. I wdech. Zmień stronę. Stopy dalej zadarte. Wiem, nie jest łatwo. Wytrzymaj jeszcze chwileczkę. I rozluźnij. Ok. Łączymy podeszwy stóp. Wyciągamy pośladki. Dobrze, jakbyś czuła, czuł swoje guzy kulszowe. Od nich teraz się odpychamy, rośniemy. Daj ręce za siebie. Możesz sobie rozmasować trochę ciałko. I przenieś ręce przed siebie. Głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Brzuchem schodzisz w dół. I weź wdech na wydechu. Przejdź na lewą stronę. Brzuchem, jakbyś chciała, chciał, położyć się na udzie. Prawą ręką dociskasz prawe udo w dół. Korpus idzie po diagonalu w lewą stronę.
I wdech, przejdź przez centrum, z wydechem druga strona. Lewa ręka dociska lewe udo, brzuch opada na prawe udo, głowa jest na przedłużeniu. Staraj się świadomie puszczać napięcie z oddechem. Wyobraź sobie, że na wydechu Twoje ciało jest mięciutkie, ciężkie. I na wdechu wróć do centrum, z wydechem pogłębiamy skłon. I powoli wróć do góry. Puść, strzepnij napięcie. I prawa noga na lewą, kolano prawe w dół, podwiń lewą nogę i złap za kolano. Jeżeli ciężko utrzymać Ci proste plecy, to możesz przenieść ręce za siebie. Ważne jest, żeby te plecy były w kącie prostym w stosunku do podłogi. Bo jeżeli będziesz miała, miał proste plecy, ale będziesz pochylony, pochylona, no to tak naprawdę niewiele tam się zadzieje. Możesz również wykorzystać ścianę. Będzie dużo prościej. Wybierz dogodną wersję dla siebie. Staraj się ciągnąć brzuchem do uda i możesz pogłębić, daj stopę flex. Oczywiście nie musisz tego robić, to jest Twój wybór.
I puszczamy luźno. Zmiana strony, lewa noga na prawą, opuść kolano i podwijamy prawą nogę. Tutaj tak samo wybierz sobie dogodną wersję dla siebie. Przy ścianie z rękami do tyłu lub łapiąc za kolano. Wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. I tam, gdzie czujesz największe napięcie, doprowadź tam wydech. I jeżeli czujesz, daj stopę flex, czyli palce patrzą na sufit, stopa jest, jest zadarta. I puść. Powoli wstań i raz ugnij prawe kolano, raz lewe. Korpus całkowicie puszczony, głowa ciężka. Niczego tam nie dociągaj, nie przyciągaj. I roll up, kręg po kręgu, głowa ostatnia. Stań szeroko, stopy są otwarte i weź głęboki wdech nosem, wydech ustami i jeszcze raz wdech. I wydech. I wdech. I zostań w dole. Kolano powinno być nad piętą, nie nad palcami, nad piętą. Możesz zostać na prostych rękach, możesz na ugiętych. Oczywiście plecy prosto. Możesz trochę pokołysać biodrami.
Prawą rękę odłóż na prawe udo i z wydechem skręć się w lewą stronę, mocno odpychając prawe udo. I wdech, i na wydechu zmiana strony. I wdech, wróć do centrum. Zostaniemy jeszcze kilka oddechów. I rozluźnij. Może Ci się przydać kostka, więc miej ją w zasięgu ręki. Stopy są teraz równolegle. Zewnętrzną krawędź doklej porządnie do maty. Pośladki skieruj do sufitu, tak żeby tylne taśmy nóg się maksymalnie wydłużyły. Możesz teraz wykorzystać kostkę pod czoło. Zobacz, jaka wysokość Ci odpowiada. Jeżeli nie potrzebujesz, możesz odłożyć głowę na ziemię. Cały czas wklejasz zewnętrzną krawędź stopy. Ręce daj za siebie. Cały czas pośladki wyciągaj do sufitu. I powoli wróć. Połącz stopy i roll up.
Wysuń prawą nogę do przodu, kolano nad piętą. Lewa noga doprostowana, biodra podwinięte. Kolce biodrowe na jednej linii. Masz trochę takie wrażenie, jakbyś chciała, chciał się zamknąć lewym biodrem. Wciskaj piętę w ziemię. Jeżeli spełniłaś, spełniłeś wszystkie te aspekty i dalej nie czujesz rozciągania, możesz pogłębić. Jeżeli się chwiejesz na spokojnie, dotknij ściany, przytrzymaj się czegoś. Ważna jest tutaj też równowaga. Noga jest doprostowana. Rozciągamy brzuchaty łydki. I na wdechu wróć, strzepnij. Zmienimy stronę. I znowu podwijamy biodra, wyrównujemy kolce. Prawym biodrem zamknij się troszeczkę. Piętę wybijaj w ziemię. I rozluźniamy. Strzepnij napięcie. Weź kostki, mogą się przydać. Prawa noga do przodu, stopa flex. Kolana obok siebie. Plecy wydłużone. Dostosuj wysokość kostek do siebie. Kość ogonowa ciągnie do tyłu. I z wydechem brzuch opada w kierunku uda.
Głowa puszczona, nie napinaj. I luz. Roll up. I na wydechu druga strona. Kolana blisko siebie. Z wydechem schodzisz w dół. I wdech, luzik. Ugnij kolana, złap za nadgarstek i doprostuj nogi. Jeżeli chcesz więcej wrażeń, złap za łokcie, przyklej brzuch do ud i wyprostuj nogi. Staraj się wyciągać pośladkami w stronę sufitu. I ugnij kolana, roll up. Ugnij lewą nogę, przyciągnij piętę do pośladka. Kolana połącz. Podwiń biodra. Możesz przytrzymać się ściany, krzesła, czegokolwiek. Tutaj też ważna jest stabilność.
I rozluźnij. Zmiana strony. Też podwijamy biodra. I puść. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz wdech, wydech, wdech. I z wdechem strzepnij się. Ja Ci bardzo dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia.